Dzisiaj się wreszcie dowiesz, jak wymawiać to słowo. To znaczy, czy się mówi to te, czy się nie mówi to te. Czy to słowo się wymawia often, czy się wymawia often.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
Myślę, że dzisiejszy odcinek jest bardzo ciekawy, przez to, że myślę, że sami nativi nie wiedzą, czy się poprawnie wymawia often czy often. Pamiętam, jak studiowałem, to ktoś zadał to pytanie dla profesora z angielskiego i zapytał, czy to słowo się mówi often czy often. I nigdy nie zapomnę, co ten profesor powiedział. On powiedział, że poprawna wersja jest ta wersja, która ludzie, którzy mają edukację, używają. To znaczy, że jak ludzie, którzy mają edukację, mówią often, to often jest poprawny. Ale jak ludzie, którzy mają wyższą edukację, mówią often, to wtedy often jest poprawny. Pamiętam, jak byłem młodszy, to zawsze mówiłem often. I mi się wydawało, że każdy mówił often w latach dziewięćdziesiątych, ale z czasem to zacząłem słyszeć, że ludzie zaczęli mówić often, szczególnie jak studiowałem. Bardzo często słyszałem, że ludzie, którzy chodzili na studia, ludzie, którzy mieli lepszą edukację, al-, albo byli bardziej wykształceni, albo mówili bardzo ładnie po angielsku, mówili słowo often. I z czasem ja też na to zmieniłem i zacząłem mówić often. Ale chyba z dziesięć lat temu pomyślałem o tym i powiedziałem, czemu ja mówię often? I sprawdziłem i chyba oficjalnie nadal, jak sprawdzicie w Google i klikniecie to słowo often, żeby słyszeć, jak oni to wymawiają, to ta angielska i amerykańska wersja jest often. To znaczy, że oficjalnie się nie wymawia to te, ale żeby się przygotować do tego filmiku, to sam sprawdziłem i przeczytałem, że oba formy w dzisiejszych czasach są poprawne i że czasami jak sprawdzisz gdzieś w necie, żeby zobaczyć, jak to się wymawia, to czasami oni to będą wymawiać often i czasami będą wymawiać often. I to jest ciekawa sytuacja, przez to, że dawno, dawno temu ludzie mówili often. Nie wiem ile lat temu, ale pewnie sto, dwieście, trzysta, pięćset lat temu to ludzie mówili often. I to słowo chyba się wzięło od czegoś takiego jak oft, albo wiesz, coś podobnego. Wiecie, jak język się zmienia. To było oft i potem zmienili na often i potem z czasem po prostu przestaliśmy mówić to te i wtedy ludzie po prostu mówili often. Ale mam teorię. Przez to, że jak rozmawiam z ludźmi wszędzie w Europie i w Stanach też, w Stanach to tym bardziej. Ja myślę, że każdy z moich znajomych, który uważa, że mówi dobrze po angielsku, że ma dobrą edukację i jest część, nie wiem, może wyższej sfery, że wiesz, nie są jacyś white trash albo jacyś biedni ludzie, to ogólnie tacy ludzie mówią often. I jak mieszkałem w Hiszpanii, to też znałem dużo Anglików i to są ludzie, którzy też mieli dobrą edukację, jeździli po świecie i oni też mówili often. To zacząłem myśleć, poczekaj, czy ja to źle mówię? I mam taką teorię, że coś się zmieniło, że jak ludzie zaczęli chodzić do szkoły, jak zaczęli chodzić na studia, to zaczęli pisać bardzo dużo. Nie wiem, jak to jest w Polsce, ale w Stanach, jak chodzisz na studia, to bardzo dużo piszesz. I przez to, że ciągle używamy to słowo often i piszemy słowo often, to może ludzie w jakiś sposób zauważyli, że hej, tam jest T, czemu, czemu mówię often, jak to się pisze often? To jest trochę jak piętnaście. Ja zawsze mówiłem piętnaście i potem przeczytałem, że to jest piętnaście i myślałem, że ja to źle mówię, że to nie jest piętnaście, że to jest piętnaście. I potem się dowiedziałem, że nie, że chyba, o, możecie napisać w komentarzach, ale z tego, co słyszałem, to mimo to, że się pisze piętnaście, to jest takie mm, nie, niepoprawne, żeby mówić piętnaście. To jest raczej takie aroganckie, że tak jak mm, popatrz na mnie, <laughs> ja mówię piętnaście. A tak naprawdę normalni ludzie tak nie mówią i chyba nawet nie trzeba mówić piętnaście, bo to jest tak jak dziwne i niepoprawne, ale ja nie wiem, możecie napisać w komentarzach i myślę, że jest taka sytuacja z often. Tylko że ludzie nie wiedzą, czy to jest poprawne, czy nie i nie sądzę, że to brzmi arogancko, żeby mówić often, ale, ale na pewno usłyszycie, że ludzie będą mówić often. Jak teraz byłem w Stanach niedawno, to mi się wydawało, że każdy mówi often. Ale oczywiście nie rozmawiałem z każdym człowiekiem na świecie, albo z każdym człowiekiem w Stanach, to nie jestem pewny, ale ja mówię often i chyba zawsze będę mówił often. Znaczy prawdopodobnie, może zmienię zdanie, ale na razie mówię often. Mówiłem often jako dziecko, jako nastolatek i chyba przez taki krótki czas, jak chodziłem na studia, to zacząłem mówić often, ale potem jak już skończyłem studia, to z czasem pomyślałem, przecież coś się nie mówi often, czemu mówię often, to jest often. I nawet nie zauważyłem, że zmieniłem tą wymowę i zacząłem mówić often zamiast often. I dlatego to jest moja teoria, że jak ktoś ma lepszą edukację, jak chodzi na studia, to wtedy po prostu dużo pisze, dużo używa to słowo i przez to ludzie zaczęli mówić often. I może się zastanawiasz teraz, ale poczekaj, co ja powinienem powiedzieć? Czy often, czy often? I myślę, że to jak chcesz. Jak chcesz. Może mówić often, Możesz mówić often, oba są poprawne, nie ma różnicy i chyba też nikt nie zauważy, którą wersję używasz. Bardzo rzadko ktoś zwróci uwagę i pomyśli, hej, on powiedział often zamiast often, albo na odwrót. Ja akurat o tym teraz myślę przez to, że część mojej pracy jest, żeby tak myśleć o językach, ale wcześniej nigdy o tym nie pomyślałem i mi się wydawało, że nawet nie było różnicy, bo tak jak mój mózg nawet nie, nie rozumiał, że ktoś mówił often zamiast often, albo often zamiast often. Po prostu było to samo słowo i nie odróżniałem, że jest różnica między tymi słowami. Nadal to jest to samo słowo. To long story short, mów jak chcesz. I to, co prawdopodobnie się wydarzy, jest, że jak będziecie spędzać dużo czasu z ludźmi, którzy mówią often, to zaczniesz mówić often. I jak zaczniesz spędzać czas z ludźmi, którzy mówią often, to zaczniesz mówić often. Oba formy są poprawne i tutaj widzimy, jak języki się zmieniają. Jak Ci się podobał dzisiejszy odcinek, jak czegoś nauczyłeś, jak uważałeś, że ta informacja jest fajna, interesująca i przydatna, to też sprawdź na dole. W opisie mamy dla Was siedmiodniowe wyzwanie z angielskiego. Tam zobaczycie inne, różne, fajne, ciekawe sposoby, jak Ty możesz poprawić swój angielski. To dzięki, że oglądasz nasz kanał i zobaczymy się za tydzień. Na razie, cześć!